Siema wszystkim, cześć i czołem. Witam przyszłych kierowców. Jeżeli się zmagacie ze stresem przed egzaminem i chcecie sobie przypomnieć, jakie światła, jak omówić, gdzie pokazać, to fajnie się składa, ten filmik, ta prezentacja jest właśnie dla Was. Także zachęcam do wysłuchania, do popatrzenia i zaczynamy. Pierwsze światła, jakie możecie wylosować, jedne z 8 świateł do pokazania, mogą być to światła mijania. Światła mijania występują tylko z przodu i powinny być barwy białej, czyli jeżeli je wylosujemy, pokazujemy je tylko z przodu. Kontrolka na desce rozdzielczej nie jest obowiązkowa, ale jeżeli jest, to powinna mieć barwę zieloną. No i światła mijania powinny dostatecznie oświetlać drogę co najmniej na 40 metrów przed pojazdem przy dobrej przejrzystości powietrza. Powinny być również asymetryczne, czyli oświetlać drogę po prawej stronie na większą odległość niż po stronie lewej. Dlaczego po prawej stronie? Bo mamy ruch prawostronny, więc powinny te światła doświetlać chodnik. Tutaj tak wyglądają światła mijania. Są z przodu, w tych reflektorach przednich. Trzeba dotknąć tego klosza, który mamy tutaj zaznaczony po prawej stronie. Kolejne światła, jakie możecie wylosować, są to światła drogowe. I tak samo występują tylko z przodu pojazdu i też powinny być barwy białej. I tu już zobaczcie, kontrolka na desce rozdzielczej jest obowiązkowa i powinna mieć barwę niebieską. Taka ciekawostka, jeżeli gdzieś tam macie jeszcze problem z włączaniem świateł, z kierunkowskazami, bo może czasami coś odskoczyć. Jeżeli już jedziemy po mieście i zobaczymy na desce rozdzielczej niebieską kontrolkę, musicie to wyłączyć, ponieważ jedziecie na światłach drogowych. Jeżeli egzaminator to zobaczy, powie najpierw błąd, a następnie koniec. Światła drogowe powinny dostatecznie oświetlać drogę co najmniej 100 metrów przed pojazdem, oczywiście przy dobrej przejrzystości powietrza. I te światła, w przeciwieństwie do świateł mijania, są symetryczne. I też jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że montowane są w pojeździe samochodowym, którego konstrukcja umożliwia rozwijanie prędkości przekraczającej co najmniej 40 km na godzinę. I zobaczcie, jak wyglądają światła drogowe w porównaniu do świateł mijania. Są w tym samym kloszu, tylko że światła drogowe są znacznie, znacznie jaśniejsze. I oczywiście mogą nas oślepiać, jeżeli kucniemy i popatrzymy w to. To jest ten sam klosz. Dobra. Kolejne światła. Światła pozycyjne. No to co? Występują zarówno z przodu, jak i z tyłu pojazdu. Z przodu pojazdu są barwy jakiej? Tak jest, z barwy białej, a z tyłu barwy czerwonej. I tutaj już w tym wypadku kontrolka na desce rozdzielczej jest obowiązkowa i powinna być, tak jak widzicie, niemigająca barwa zielona. Dlaczego niemigająca? Jak przejdziemy do kierunkowskazów, zobaczycie dlaczego. Wtedy się wszystkiego dowiecie. Światła pozycyjne powinny być widoczne z odległości co najmniej 300 metrów przy dobrych warunkach atmosferycznych. Te światła są w zasadzie dla nas, żebyśmy my byli widoczni na drodze, jak gdzieś stoimy na poboczu. Kiedy ich używamy, powiem w kolejnym filmiku, także zachęcam do oglądania, do kontrolowania tego wszystkiego.
I zobaczcie, gdzie mamy te światło pozycyjne. Światło pozycyjne mamy z przodu w tym samym kloszu, co światła drogowe, światła mijania, a światło pozycyjne mamy z tyłu w tym właśnie czerwonym kloszu. Taka malutka czerwona żaróweczka. Oczywiście pokazując światła pozycyjne dwa z przodu, dwa z tyłu, pamiętajmy pokazać jeszcze oświetlenie tablicy rejestracyjnej z tyłu. Także mieć to na uwadze. Dobra, dalej. Kierunkowskazy. Co możemy powiedzieć o kierunkowskazach? Ano to już patrzymy. Występują zarówno z przodu, z tyłu, jak i po bokach pojazdu, czyli niezależnie czy prawy, czy lewy, musimy pokazać trzy żaróweczki. Trzy z lewej, trzy z prawej. Są barwy żółtej samochodowej, czyli ten potoczny pomarańczowy. No i właśnie, na desce rozdzielczej może występować, i zobaczcie tutaj, migająca kontrolka barwy zielonej oraz słyszalny sygnał akustyczny, czyli to takie brzdękanie. I jako ciekawostkę powiem, że ten sygnał akustyczny powinien migać z równomierną, nie wiem, częstotliwością 90 uderzeń na minutę. Oczywiście tam jest plus minus 30, także może być od 60 do 120, ale przyjmuje się, że 90 na minutę. Jeżeli miga szybciej czy coś, to prawdopodobnie gdzieś przepaliła się nam żarówka. No i zobaczcie, na tym fajnym niemieckim aucie, Niemiec płakał jak sprzedawał, na naszej Toyocie, gdzie są kierunkowskazy. Zacznijmy od kierunkowskazów lewych. Pierwszy kierunkowskaz lewy, środkowy kierunkowskaz lewy, ten właśnie z boku i mamy kierunkowskaz lewy z tyłu. Niektóre pojazdy, jak dobrze zauważyliście, mają kierunkowskaz właśnie tutaj w nadkolu. Także to nie ma znaczenia, czy jest kierunkowskaz w nadkolu, czy w lusterku. Ważne, że musi być gdzieś z boku pojazdu. No i teraz zobaczmy z drugiej strony. Też zobaczcie, z przodu mamy, po środku mamy i z tyłu mamy. No i tak jak niektóre auta, mamy też gdzieś w nadkolu. Także albo w lusterku, albo w nadkolu. Dobra, światła awaryjne. Włączamy tym oto czerwonym przyciskiem na desce rozdzielczej. No i wiadomo, używamy ich do ostrzeżenia podczas wypadku lub awarii, ale życie raczej mówi, że awaryjne i parkuj gdzie chcesz. Po uruchomieniu tych świateł włączają się wszystkie kierunkowskazy i też trzeba będzie, jak wylosujemy światła awaryjne, włączyć ten czerwony przycisk i obejść dookoła samochód, pokazać tych 6 lampeczek. Zobaczcie, tutaj mamy na zdjęciach wszystko pozaznaczone, gdzie to się mniej więcej znajduje, także tych kloszy będzie trzeba podotykać, pokazać, że działają. Kolejne światło, jakie możemy wylosować, to światło hamowania stop. Przyjrzyjcie się na rysunek i zobaczcie, tu są strzałki pokazane, że to są trzy mocne światła barwy czerwonej. Występują, tak jak już wiemy, tylko z tyłu pojazdu i powinny być barwy czerwonej. Mocnej barwy czerwonej. Powinny zapalać się w momencie wciśnięcia pedału hamulca. Czyli tutaj, jeżeli wylosujemy te światła, egzaminator albo wciśnie hamulec, albo poprosi nas, żebyśmy my wcisnęli hamulec. Czyli ten środkowy pedał, a on zobaczy, czy te trzy światła działają.
Aha. No i światłość powinna być wyraźnie większa niż światłość świateł pozycyjnych tylnych. Zaraz na kolejnym slajdzie zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy światłami pozycyjnymi tylne na prawym zdjęciu, a ze światłami hamowania stopu na lewym zdjęciu. I zobaczcie, światła pozycyjne tylne są dwa, delikatnej barwy czerwonej. Światła hamowania stopu są trzy i mocnej barwy czerwonej. Przyjrzyjcie się i jest różnica. Fajnie, na drugim rysunku już mamy zaznaczone kolejne światło, jakie możemy wylosować. Jest to światło przeciwmgłowe tylne. Zobaczcie, że zaznaczyłem, że jest tylko z jednej strony i nie jest to błędem. Dlaczego? Bo z prawej strony będzie odblask. No to zaczynamy od światłach przeciwmgłowych tylnych. Tylne światła mają mocną barwę czerwoną. Tak jest. W kolejnym filmiku powiem, kiedy używamy świateł przeciwmgłowych tylnych, jakie są zasady co do ich używania, bo nie możemy z nimi jeździć, jeżeli jest delikatna mgła. Kontrolka na desce rozdzielczej jest obowiązkowa i powinna mieć barwę żółtą. Jak mieliście na zajęciach teoretycznych barwa żółta, pomarańczowa na desce rozdzielczej, ostrzega nas o czymś, także tu już jest jakaś poważna rzecz. I zobaczcie, jak wygląda światło przeciwmgłowe tylne. Jest tylko z tyłu, z lewej strony pojazdu. Oto jest to wskazane strzałką, bo po prawej stronie będzie tylko odblask. Kolejne światło, jakie możemy też wylosować, to światło cofania. Zobaczcie, to te dwa światełka barwy białej z tyłu. Występują tylko z tyłu pojazdu. Dlaczego z tyłu pojazdu? Ano, bo też oświetlają drogę te białe i zobaczcie, jeżeli ktoś ma światła białe, to wiadomo, że prawdopodobnie ma wrzucony bieg wsteczny i cofa. Ewentualnie może jakaś być zwarcie, awaria. Włączają się tylko wówczas, gdy włączony jest wsteczny bieg. Czyli jeżeli egzaminator poprosi nas o pokazanie świateł cofania, musimy wrzucić bieg wsteczny, wyjść z auta i pokazać te właśnie dwie lampeczki. Mają barwę białą. No i ponadto, oczywiście tego nie będzie na egzaminie, ale występują takie światła jak przeciwmgłowe przednie, o których właśnie więcej powiem w kolejnym filmiku, kiedy używamy, jak używamy. Jest też oświetlenie tablicy. Oświetlenie tablicy jest tylko z tyłu pojazdu i też trzeba będzie dotknąć, pokazać to dla egzaminatora, jeżeli włączymy światło pozycyjne. Oświetlenie tablicy, jak dobrze pamiętam, jest widoczne z 20 metrów przy dobrej przejrzystości powietrza. Światła do jazdy dziennej. I tu też światła do jazdy dziennej powinny włączać się automatycznie po uruchomieniu silnika i wyłączać po jego wyłączeniu. Powinny wyłączać się też, jeżeli włączymy światło mijania, światło drogowe, światło przeciwmgłowe przednie. Świateł do jazdy dziennych w Toyotach egzaminacyjnych nie ma, ale jak najbardziej z tym można się spotkać i bardzo coraz częściej się z tym spotyka, ale to na kolejnym filmiku opowiemy, kiedy ich stosować, a warto wiedzieć.
Światła odblaskowe tylne inne niż trójkątne. Dlaczego inne niż trójkątne? Ponieważ światła odblaskowe trójkątne występują tylko w przyczepach. Jeszcze mogą być światła obrysowe przednie i tylne. To są w autach, których szerokość przekracza 210 cm, więc Toyota nas nie interesuje. No i mogą być światła pozycyjne boczne i to raczej w pojazdach, w których długość przekracza 6 metrów. Także to by było na tyle z tego filmiku, z tej prezentacji. Myślę, że coś tam w głowie zostanie i życzę Wam powodzenia na egzaminie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, zapraszam jeszcze do kolejnych.